A więc siemaneczko ludziska, z tej strony Virtus Prololek i to jest nasz pierwszy odcinek z Nebolusa. Ciężko się w to gra. A, to już się łatwo w to gra, bo wiem już jak. No tak, jak będziecie, to będzie, podejrzewam, że to będzie taka seryjka jakby. No tam było jajeczko. Jak wiecie, nie nagrywałem dość długo już. O, fajnie. O, jest, dobra. Nie. Chcę mnie zjeść. No bo to już wiem, o co w tym chodzi. Ale polecił mi tą grę Axel 235 i Fezi TV. Wbijajcie też na ich kanały. Kurczę, jak widzieliście, no bardzo dobrze mi nie poszło. To są te kropelki. Wow. Matrix Tsunami. Wziąłem sobie taką minkę jakby SKKF-a. No i tak, nie wiem, ile to będzie trwało. Koło tak 7 minutek. No bardzo fajna gierka. No czemu tak wolno? Teraz szybciej. Coś podobnego tak jakby do Agario. O Matrix, odczep się. O co mi chodzi? I jest! Kurczę, no. Jak widzieliście, znowu mnie zjedli. Mam już drugi level, bo chwilkę sobie pograłem i już wiem, o co w tym chodzi. Bo musiałem, bo nie ogarniałem na razie. To jest takie jak Agario. O, jest. Tylko to jest tylko na tableta i na telefon chyba. Bo na komputer chyba tego nie ma. Czemu tu nie można jeść? A no dobra, bo jestem taki jak on. Dobrze idzie na razie. Jak na drugi raz grania. Wynik. Nie. Proszę, nie jedz mnie, please, błagam cię. O, jest jakiś pokarm.
O nie, ten chłopek. Uuu, jak on zapierdziela szybko. No to fajnie widać, że na przykład tutaj jest ktoś przed tobą. No weź, tał, odwal się. Teraz go przycisnę. Z tym tału. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, Virtus. Zjadłem go, zjadłem go, zjadłem go, zjadłem go. Dobra, dobra, dobrze jest. Zjadłem go na razie. To pączek. O. Najlepiej by było, jak gdyby były te rozmiary takie fajne. No właśnie takie, tylko że niebieskie. O, to! O, jestem duży. O, odczep się, Zeta, proszę cię, nagrywam tutaj odcinek. Będę za chwilę duży, bo Ara ma 200. No muszę wbić jeszcze trochę punkcików. Jest, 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 tak jest. Jest. Jest, tak jest, jestem największy. Jestem, który ja jestem? Widzicie, Virtus Pro Lolek. Ale dobrze mi idzie nawet. Ale Zeta jest największy, ojej. Dorównam Zecie. Może w tym odcinku... Może bym dorównał. Tau jest ode mnie większy. Matrix jest ode mnie większy już. O, trzeci poziomek jest. Tam jest ten bonus. Niech ja się tylko złączę. O! O nie! Źle to zrobiłem. Muszę się złączyć w jedno. Jestem coraz większy. A, co teraz? Nikt mnie podskoczy, no. Chodź, Canik. Ten odcinek już trwa długo, już 6 minutek. To jak teraz już zginę, to wtedy... O, jest, jest, jest. Że to będzie złe. Wiedziałem, nie? Wiedziałem, że to będzie złe.
Tak jestem duży. No, jestem większy coraz. Boję się, że to mi się samo wyłączy ten mobizen. Więc jak się samo wyłączy, to no to sorry. 500 mam punkcików. Mam trzeci level. Fajnie. Ixon! Fuck! Czekaj, canik! Dajcie się tu zjeść. Nie. Zwiększyć się muszę. I jest! Zwiększy się? Kurde, dobra, to na tym pożarciu się z wami żegnam. Cześć, pa, narka.